Proszę, żeby wszystkie dzieci podeszły tutaj do ołtarza. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Pobłogosław Boże te medaliki i spraw, aby dla każdego, kto będzie pobożnie je nosił, były przypomnieniem godności chrześcijańskiej i tarczą wiary przeciwko wszelkim napaściom szatańskim. Przez Chrystusa Pana naszego.
Weź mnie, weź mnie na ręce, mi nie potrzeba nic więcej. Weź mnie, weź mnie na ręce, wracaj, wracaj.
Dzieciom wypada przy tej okazji życzyć, aby były grzeczne i w domu, i w szkole, i w kościele. Rodzice założą wam medaliki.
Już doczekać się nie mogę.
Możesz być nawet mistrzem świata. Tylko do domu szybko wracaj. Wracaj do domu i bądź z nami. Nie siedź w pracy godzinami.
Weź mnie, weź mnie na ręce, mi nie potrzeba nic więcej. Weź mnie, weź mnie na ręce, wracaj, wracaj. Weź mnie, weź mnie na ręce.